Skąd się wzięły maratony, półmaratony?
Myślę, że to jest taka naturalna konsekwencja tego, że, że się ćwiczy, biega, trenuje, żeby być lepszym, mocniejszym i, i podejmować nowe wyzwania.
A to chyba tak każdy ma, że zaczyna najpierw od małych dystansów, a później chce coraz dalej, coraz dłużej. No większe wyzwanie, próba sprawdzenie siebie.
To jest wielka przyjemność. No, stres jest przed, ale potem jest wielka radość.
Myślę, że tutaj pasja musi przerodzić się w pewnego rodzaju profesjonalizm, bowiem pokonać dystans dwudziestu jeden kilometrów i owych dziewięćdziesięciu siedmiu i pół metra z przypadku się tego nie zrobi, co wielokrotnie podkreślam. Trzeba na to sporo pracy, wiedzy, doświadczenia, wymiany doświadczeń, startów próbnych, mniej lub bardziej udanych, żeby go z powodzeniem w miarę zaplanowanego czasu osiągnąć i zrealizować. Biegacze wystartowali, udało się odhaczyć sześćset pięćdziesiąt jeden osobom, mężczyzn i kobietom, w zdecydowanej przewadze mężczyzn. Mamy oczywiście najliczniejszą grupę Piotrkowian, później delegacja Łodzi, Radomska, Opoczna, Częstochowy, Wrocławia, Warszawy, wielu innych miejsc, ponad sto sześćdziesiąt miejsc, oczywiście w róż-, nie, może nieco mniejsze, ale w równie znacznej, równie zacnej reprezentacji.
To bieg też międzynarodowy.
A nawet międzykontynentalny. Mamy przedstawicieli kilku kontynentów, trzech co prawda, no ale też to kilka. Mamy tu przedstawicieli Kenii, przedstawicieli Stanów Zjednoczonych, Ukraińców, no i oczywiście naj, najliczniejszą reprezentację Polski.
Obserwacji, z rozmów z innymi uczestnikami z innych miast przychodzą, mówią, że Piotrkowski przyjeżdżają sprawdzić się, bo to jest jeden z najtrudniejszych półmaratonów.
Dlaczego?
Trasa jest tak bardzo trudna, raz, że technicznie trudna i te, ten jeden podbieg na Placu Niepodległości daje każdemu się wznak.
Jest sporo podbiegów i to jest zawodnicy już po pierwszym się skarżyli, że było im bardzo ciężko. I myślę, że dzisiaj, a dzisiejsza pogoda, która jest bardzo duszno, parno, jeszcze utrudni im troszeczkę tą rywalizację.
Trudny, trudny. Szczególnie tutaj ten podbieg tutaj przy ulicy Sienkiewicza jest naprawdę... Znaczy pierwszy to już nie daje, ale czwarty to już daje, daje w kość.
Trasa po prostu nie jest zbytnio szybka, bo jest dużo zakrętów, trzeba wyhamowywać. Trasy proste, tam gdzie jest mało podbiegów, to są szybsze. Może nie jest to trasa najszybsza, ale taka urozmaicona, po prostu wymagająca i pokazująca piękno naszego miasta.
A co pan czuje, jak biegnie już ulicami? Jest to drugie okrążenie, trzecie. Co pan czuje wtedy?
To znaczy mam taki moment kryzysowy zawsze, w zależności jaki to jest bieg, jak długi, to, to ten kryzys się mały pojawia, ale w konsekwencji jest takie duże zadowolenie, satysfakcja i radość, że, że się dobiegło, że, że się ukończyło i nieważne już wtedy w jakim czasie. Choć to też jest istotne, ale no to nie jest do końca jakaś taka rzecz, która, która musi koniecznie determinować całe te wszystkie działania moje.
I adrenalina, i, i samo to, że spotykamy się, biegacze, jest tak, że jedziemy do innego miasta, spotykamy się z tymi samymi osobami, pomimo że jest, mieszkamy w bardzo różnych miastach. Nawiązują się kontakty, znajomości.
No i tak jak mówię, adrenalina, przyjemność, zabawa.
I ten tłum niesie?
Yy, tak, trzeba uważać, żeby na początku za bardzo nie poniósł, to na pewno. Ale tłum niesie, niesie do przodu.
Przez cały bieg bardzo lubię pozdrawiać ludzi, czekam na, może nie na oklaski, tak? <laughs> Czekam na to, że, że ktoś mnie tam pozdrowi, ja też, ja też pozdrawiam, mówię. No i tak jest fajnie i przyjemnie, myślę, że i dla tych, którzy biegną, i dla tych, którzy kibicują.
Jak się tak biegnie w maratonie, jest moment na jakąś refleksję oglądania miasta?
Wie pani co, to jest, jest na to czas, pod warunkiem jednym, że się nie robi wyniku czasu. Jeżeli się chce poprawić wynik, na to nie ma czasu, bo każda nieuwaga może spowodować upadkiem.
No wiadomo, że to jest, nie jest to jakiś bieg taki na jakieś tam super wyniki, no to jest, że tak moment rozejrzeć się można za znajomymi, czy ten, no. Nie jest to, no mówię, no jakiś tam sport super wyczynowy, tak?
Jest czas, żeby pomachać.
Jest pomachać, piątkę przybić komuś. <laughs> Rodzina tu się cała zjechała, jeszcze córka jedzie, także
Fani są.
fani są, no, no wszystkich namawiam, no zawsze i z pracy.
Obserwacji, z rozmów z innymi uczestnikami z innych miast przychodzą, mówią, że Piotrkowski przyjeżdżają sprawdzić się, bo to jest jeden z najtrudniejszych półmaratonów.
Dlaczego?
Trasa jest tak bardzo trudna, raz, że technicznie trudna i te, ten jeden podbieg na Placu Niepodległości daje każdemu się wznak.
W ogóle trasa jest bardzo wymagająca, jest sporo podbiegów i to jest, zawodnicy już po pierwszym się skarżyli, że było im bardzo ciężko. I myślę, że dzisiaj, a dzisiejsza pogoda, która jest bardzo duszno, parno, jeszcze utrudni im troszeczkę tą rywalizację.
Trudny, trudny, szczególnie tutaj ten podbieg tutaj przy ulicy Sienkiewicza jest naprawdę, znaczy pierwszy to już nie daje, ale czwarty to już daje, daje w kość.
To są cztery pętle, mamy dwa podbiegi, a zatem razy cztery Kościuszki Sienkiewicza jest wymagającym odcinkiem do pokonania. No natomiast poprzedni rekord trasy godzina pięć piętnaście no świadczy o tym, że można go pokonać w takim czasie. Grupa inicjatywna, No, przede wszystkim doktor Winiarski, pan Brylski, pan obecny komendant policji Rzepkowski zwrócili się do O S I R-u. No, mieliśmy obawy co do organizacji, no bo to jest duże obciążenie, duże wyzwanie, nigdy czegoś takiego nie robiliśmy. No ale opierając się na doświadczeniach ich, posiłkowani przez klub biegacza Endorfina, ich doświadczeniem, no robimy to. Co prawda drugi raz, no przyznam, że w ocenie tych, którzy obsługują nasz bieg od strony pomiaru czasów, no i zaopatrzenia tego w telebimę, tę, tę wszystką całą infrastrukturę, zdziwieni jest tym, że robiliśmy to po raz pierwszy. No zobaczymy, czy ocena będzie <laughs> zbieżna z ubiegłoroczną tego biegu.
A te półmaratony, maratony cieszą się coraz większą popularnością?
No tak, na pewno. Tak jak widać w Piotrkowie też już drugi rok bodajże. W każdym mieście coraz więcej. Ja jestem ze Zduńskiej Woli, tam też organizują biegi, też od niedawna, więc no, myślę, że coraz więcej i coraz więcej miast. Dla miasta promocja, dla biegaczy super zabawa i możliwość no, pobiegania, wzięcia udziału w imprezie.
Zaobserwowałem, że w ciągu tych trzech lat to według moich obserwacji to jest około sto procent ludzi więcej na zawodach. Kiedyś na takich średnich zawodach dziesięć dystansowych na dziesięć kilometrów, półmaraton, to w granicach pięćset osób, a teraz od tysiąca więcej, gdzie organizatorzy już ograniczają ilość miejsc z uwagi na niemożność przeprowadzenia zawodów na, w miastach.
No ja biegam od czterech lat i obserwuję, że, że ta dyscyplina się bardzo rozwija. Coraz więcej startujących, coraz więcej jest zawodów, bo kiedyś, kiedyś było tak, że no kiedyś, dwa, trzy lata temu, że były zawody, <coughs> przepraszam, że były zawody jedne w tygodniu, tak? A teraz się okazuje, że i w sobotę można startować, w niedzielę, albo w niedzielę dwa razy są tacy, no ja nie próbuję, ale są tacy, którzy tak robią.
Bieg to najlepszy lek, <laughs> czyli po prostu dzięki bieganiu odzyskałam kondycję, przestał mnie boleć kręgosłup i to jest teraz moja pasja.
Biegam dla zdrowia, biegam, żeby się dobrze czuć, biegam, bo biegają fajni ludzie.
Stał się to już mój, dla mnie sposób na życie.
No, lepsze samopoczucie na sto procent, lepsze samopoczucie. Człowiek jest weselszy, szczęśliwszy. Myślę, że to, to bieganie, jak i inne dyscypliny sportu, to dużo pomaga.
Przede wszystkim zdrowie, kondycja, sylwetka, człowiek się nie męczy.
Progresu w wyniku nie ma, jest w miejscu, to prawda, bo w zeszłym roku ósmy, dzisiaj, dzisiaj udało się wbić do, do piątki, co, co bardzo fajnie smakuje, no bo znaleźć się w biegu, gdzie no, startują zawodnicy z zagranicy w piątce, no jest to dla mnie jeden z większych sukcesów. Na wynik najgorszy półmaraton mój, jeżeli chodzi o sam suchy wynik, od ponad roku, więc wynik może nie jest jakiś super, ale no warunki były, były zabójcze. Już po trzech kilometrach właśnie wiedziałem, że, że to będzie słaby bieg. No jakoś udało się dowieść całkiem niezły rezultat. No nie powiem, że jestem niezadowolony, bo w tych warunkach yy, jestem zadowolony, ale, ale sam wynik nie robi wrażenia.
I was very happy to run today's race.
Bardzo się cieszę, że mogłem wziąć udział w tym biegu, który nie należał do najłatwiejszych, ponieważ było bardzo gorąco.
Not my typical, but the weather was too hot for today.
Z tego powodu czas, który dziś osiągnąłem, nie jest moim najlepszym.
Temperature too high, that's why I didn't run much more than one hour five minutes there.
Ta popularność biegów mnie osobiście bardzo cieszy, bo jak zaczynałem biegać, to się tego trochę wstydziłem, yy, a aktualnie nawet jest to taki śmieszny powód do, do jakiegoś tam yy, lansu. Generalnie, no, a w mieście właśnie widać, że ta popularność biegania jest naprawdę coraz większa. No impreza zrealizowana super, bo, bo rzeczywiście widać, że organizatorzy tutaj to robią z sercem.
Dzisiaj wymyślili kurtynę wodną, czego nie musieli robić. Medale super, które, które, o które się moi znajomi z Łodzi, z innych miast pytali. Punkty żywienia, dużo wolontariuszy, którzy naprawdę fajnie, fajnie pracowali. No i super pomysł z, z biegiem cały czas po ulicy Słowackiego. Biegając osiem razy po Słowackiego mamy cały czas kontakt z ludźmi, cały czas rodzina, znajomi mogą nas dopingować. Super pomysł, super realizacja, więc szczerze mnie nie dziwi, że, że bieganie w Piotrkowie jest coraz popularniejsze, bo mamy naprawdę jedną z fajniejszych imprez w regionie.
Za chwilę pierwsze miejsce.
Rob Abel Kibet.
Kenia.